Nic nowego.
A co byś powiedziała na zabawy w trójkę?
Mam sobie wziąć jakąś koleżankę. Będziesz zajebiście wyglądał. Na mnie.
Muszę odpocząć.
Na rabat i krew.
Najpierw płać.
To tu. Widzisz mnie?
O, ten to taki piękniś, że ma pewnie problem z samogwałtem.
Hej, przystojniaku.
Daj mnie spokój.
Masz chętkę?
Ależ uśmiech jak pęknięta blizna.
Masz chętkę?
Nie za stary jesteś, aby na amory?
O! Hej, przystojniaczku!
Jak będzie?
Najpierw płać.
Mogę ci postawić drinka?
W tym lokalu najlepsze są pewnie mydliny. Z Imlerithem to był twój pomysł, czy Ciri?
Mój.
Kłamstwo przychodzi ci łatwiej niż kiedyś.
Jeśli masz zamiar.
Mam zamiar powiedzieć, że to miłe, że ją chronisz i dobrze zrobiłeś, jadąc nią.
Myślałem, że będziesz wściekła.
Wściekła? O co? Że wsparłeś Ciri w jej decyzji? Czy że walczyliście ramię w ramię i wygraliście?
A co, gdybyśmy przegrali?
Nie rozmawialibyśmy teraz, a żeńska populacja kontynentu tonęłaby we łzach. Wygraliście. I nie ma co roztrząsać, co by było gdyby.
Urocze miejsce. Co tu robisz?
Wkrótce się przekonasz. Lepiej mi powiedz, co z Filipą.
Odbiliśmy ją z Triss. Okazało się, że pojmał ją Dijkstra, ale sytuacja jest już pod kontrolą.
To dobrze.
Powiesz mi wreszcie, co tu robisz?
Udało mi się ustalić, że Margaritę przetrzymują w oksenfurckim więzieniu. Dotarłam też do człowieka, który z niego uciekł. Niedługo ma się tu zjawić.
Wiesz coś o tym uciekinierze?
Wiem, że nikomu poza nim nie udało się uciec z Deireadh i że szuka go teraz straż całego miasta.
Skąd pewność, że można mu ufać?
Zaraz się przekonamy, właśnie wszedł. Abifaria?
A kto pyta? Chcemy porozmawiać. Zaraza.
Lepiej za nim biegnij.
Tak, cały dzień zmarnowany.
Ci ludzie to już naprawdę dziczeją.
Cholera, wszedł na drabinę. Chyba czeka mnie spacer po dachach.
Za długo się z nim cackasz, Geralt.
Ratunku!
Nie wrzeszcz, to nic ci się nie stanie.
Myślałem, że byłaś z nim umówiona.
Powiedziałam, że go znalazłam, nie że się z nim umówiłam.
Czego ode mnie chcecie? Zostawcie mnie!
Spokojnie, chcemy tylko porozmawiać.
Da, a potem sztylet pod żebra i zostawicie mnie w rynsztoku.
Przypatrz nam się. Wyglądamy ci na bandytów?
No nie bardzo.
No właśnie. A poza tym jesteś dla nas o wiele cenniejszy żywy niż martwy.
Czyli nie zrobicie mi krzywdy?
Nie, opowiesz nam o czymś, a potem pójdziesz w swoją stronę.
Jak tak, to niech wam będzie. Ale może wróćmy do Kuternogi. Lepiej tak nie stać na ulicy.
Wino dobrze ci zrobi.
Dzięki. Czego chcecie?
Dostać się do Deireadh.
Idźcie do łowców i powiedzcie, że uprawiacie czary. Od razu was wsadzą.
Musimy to zrobić tak, żeby nikt się nie zorientował. Opowiesz nam, jak uciekłeś i pójdziesz w swoją stronę. Mówią, że z Deireadh wychodzą tylko trupy.
Tak mówią. Pomyślałem więc, dlaczego by nie spróbować.
Przecież zwłoki się pali.
Zaczęli palić, jak się zorientowali, że taki staruch jak ja im uciekł. Wcześniej wrzucali nieboszczyków do wielkiego dołu. Dół łączy się z kanałem, a kanał wpada do rzeki. A jak już człowiek dostanie się do rzeki, to jest wolny.
Podobno Deireadh jest strzeżona lepiej niż twierdza Vicovaro.
Dobierają strażników spośród łowców czarownic, same najgorsze mędy, cholerni fanatycy. Żebyście wiedzieli, co oni z ludźmi wyczyniali. Codziennie tortury, łamanie kołem. Względny spokój był tylko w święta, jak pili do nieprzytomności.
Wolno im pić na służbie?
Niby nie, ale wiadomo jak jest.
Twierdzisz, że udawałeś martwego i nikt się nie zorientował?
Za młodu terminowałem u aptekarza ze Srebrnego Miasta. Znam się trochę na ziołach. W mojej celi rósł senny grzyb, a na spacerniaku znalazłem wilcze jagody. Wystarczyło zrobić zacier i zjeść go na godzinę przed wieczornym obchodem.
Mogło cię to kosztować życie.
Jeśli miałem umrzeć, to na własnych warunkach.
Czyli teoretycznie możemy wejść tą samą drogą, którą ty wyszedłeś.
O ile nie przeszkadza nam towarzystwo rozkładających się zwłok.
I o ile przeciśniecie się przez kraty, po mojej ucieczce zakratowali ujście do rzeki.
Kraty można wysadzić.
Żeby usłyszało nas pół miasta? Mam lepszy pomysł. Oxenfurt zbudowano na elfich ruinach.
A te na pewno w którymś miejscu łączą się z kanałami. Jeśli znajdziemy przejście...
Dostaniemy się do więzienia.
Widzisz? Nie było tak strasznie.
I jeszcze rada na koniec. Zmień lokal. Tu wszyscy wiedzą, kim jesteś.
Dzięki. Cokolwiek zamierzacie, mam nadzieję, że wam się powiedzie.
My też. Bywaj. Co teraz?
To, co nasz przyjaciel mówił o strażnikach, było interesujące.
Że piją na służbie. Zoltan mógłby zadbać, żeby mieli co pić.
Dobra myśl, ja poszukam przejścia do ruin. Spotkajmy się potem na moście oksenfurckim.
Ja to zostałam stworzona do miłości.
A co byś powiedziała na zabawy w trójkę?
Mam sobie wziąć jakąś koleżankę do towarzystwa?
Masz wulgarność wypisaną na twarzy.
No, chodziło nam raczej o to, że nas będzie dwóch, a ty jedna.
Coś tu cuchnie. Rozkładające się mięso. Ludzkie mięso.
Radowid w Novigradzie? Ja się cieszę. Więcej żołdaków, więcej zarobku.
Żyjemy w materialnym świecie.
Zoltan?
No?
Margaritę trzymają w Deireadh. Mamy plan, jak ją stamtąd wydostać, ale potrzebujemy twojej pomocy.
Co mam robić?
Załaduj na wóz tyle mahakamskiego, ile zdołasz i jedź do Oxenfurtu. Na sygnał Yennefer podjedziesz pod bramę więzienia i poczęstujesz strażników.
Ech, ciężka sprawa. Wiesz, odkąd w mieście nie ma czarodziejów, łowcy uwzięli się na nieludzi. Krasnolud pałętający się pod bramami więzienia tylko zwróci uwagę.
Racja, nie pomyślałem. W takim razie idę prosto do Yen. Miała znaleźć wejście do ruin pod miastem. Dzięki za rozmowę. Do zobaczenia.
Czarni, Redania. Byle płacili i nie pili.
Dubenscheiß.
W końcu będzie porządek.
Szczęście przyjdzie dziś.
Wiwat Radowid!
Nie szwendaj się tu.
Wiwat łowcy czarownic!
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
Padnijcie na kolana przed wiecznym ogniem!
Niech żyje, niech żyje. Żygać nie chcę po dzisiejszej paszy.
Dalej, Płotka, dalej!
Idźcie swoją drogą.
Słyszałeś, że u Adriana ziemia garnki robi?
Nie rozumiem, dlaczego Redańscy nie chcą puszczać ludzi przez kanał.
Miej się na baczności, odmieńcze. Kojarzysz Gerwazego? Tego z gór za miastem, co owczy ser na tacę przywozi?
Wieczny ogień z tobą.
Geralt!
Znalazłaś wejście?
Kilka. Najbliższe jest przez studnię niedaleko stąd. Załatwiłeś pomoc?
Sami sobie poradzimy.
Zaczynamy?
Do dzieła.
Żyje, niech żyje. Rzygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Co jeśli strażnicy wiedzą o przejściu przez ruiny i obstawili to wejście?
Nie wiedzą.
Skąd ta pewność?
Hierarchowie Novigradu zadbali o to, żeby zabić pamięć o elfickich korzeniach miasta. Nawet jeśli ktoś pamięta, że ruiny istnieją, nikt nie wie, którędy przebiegają. A już na pewno nikomu nie przyszło do głowy, żeby je obstawić.
Obyś miała rację.
Na cyce południcy większe z ciebie uchłaniasz niż ze mnie.
To tutaj.
Tutaj? Jeszcze niedawno Cembrowina była przywalona kamieniem.
Zgodnie z edyktem Hemmelfarta sprzed kilkunastu lat. Ale znalazłam dwóch silnych i uczynnych przejezdnych, którzy za drobną opłatą zgodzili się usunąć głaz. Trzymaj.
Co to?
Użyj tego, gdy znajdziesz Ritę. To pozwoli mi cię zlokalizować.
Nie idziesz ze mną?
Przedzieranie się przez ruiny i kanały pozostawiam specjaliście.
Jasne. Lepiej przyjść na gotowe. Bez zmoczenia ubrania się nie obejdzie.